EKG. Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mórz, witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do słuchania dzisiejszego EKG. A w naszym studiu Anna Mackiewicz, Tygodnik Powszechny, Polska Agencja Prasowa, Piotr Kuczyński, główny analityk Domu Inwestycyjnego Xelion. Dobrze powiedziałem teraz?
Dzień dobry, bardzo ładnie, dziękuję bardzo.
Dobrze. Jan Bazyli Lipszyc, publicysta niezależny i Konrad Sadurski, Gazeta Wyborcza. Państwu zwrócił uwagę, otóż Wojciechowski pisze, no, że troszeczkę źle się stało, że podwyższyło się od lutego z powrotem składkę rentową. Wobec niekwestionowanej przez nas konieczności ograniczenia deficytu finansów publicznych w wariancie minimum należałoby wycofać się z tej podwyżki, przynajmniej dla osób młodych, a powstały ubytek dochodów zrekompensować zmianami w podatku VAT. W ogóle postuluję, żeby wycofać się z tej podwyżki rentowej, a po prostu jednolicić podatek VAT, co mogłoby się... Generalnie ta stawka byłaby niższa, wszystko by się zlikwidowało, znaczy średnia byłaby niższa, ale zlikwidowałoby się te uprzywilejowane.
No, w kieszeni się otwiera.
To zaraz się panu, nie proszę, by się nie otworzył jeszcze panu już w kieszeni, bo może się pan skaleczyć,
No właśnie.
Ale jak już wcześniej coś strzeliło.
maestro. Ale tak, myśli pan, że się maestro Kuczyński się skaleczył?
<laughs>
Okiełznać płacę minimalną. Dalej, czynnikiem hamującym zatrudnienie, szczególnie w okresie spowolnienia gospodarczego, jest w Polsce nadmiernie szybko rosnąca płaca minimalna. No i tu postuluję, żeby ta płaca minimalna była elastyczna w różnych miejscach różnie. No i co ciekawe, jedna umowa o pracę. No, mówi się w Polsce, prawda, że właściwie jesteśmy rekordzistą, jeśli chodzi, czy rekordzistami, jeśli chodzi o te elastyczne umowy o pracę, czy umowy na czas określony, tak nazwijmy. Nie będę je nazywał śmieciowymi, umowy
Ponoć w Niemczech ich jest nawet więcej chyba, ja nie wiem.
na czas relatywnie chyba u nas jest najwięcej z tego, co mi wiadomo. No i co pisze tutaj pan Wojciechowski, Wiktor Wojciechowski. Wyjściem z tej sytuacji byłoby wprowadzenie do kodeksu tylko jednej formy umowy o pracę, którą można byłoby rozwiązać bez podawania przyczyn w terminie 2 tygodni dla osób pracujących do roku i w terminie 1 miesiąca dla osób z dłuższym stażem u danego pracodawcy. Sztywne prawo pracy nie chroni pracownika, tylko utrwala bezrobocie. W krajach z elastycznym prawem pracy w Danii i USA pracownicy często tracą zatrudnienie, ale jednocześnie znalezienie nowej pracy jest tam dużo łatwiejsze niż w krajach, gdzie przepisy nadmiernie chronią pracowników, na przykład Hiszpania. Tutaj nie dodał pan Wojciechowski, że w Danii trochę sytuacja inaczej wygląda. Owszem, tak, ale pracownik zwalniany natychmiast jest objęty ochroną do momentu...
Flexicurity.
Właśnie. I na ten temat będziemy w drugiej części audycji rozmawiać, a najpierw sobie porozmawiajmy o tym, co tutaj postuluje pan Wojciechowski.
A dobrze. Dobrze, dobrze.
Tu jest parę takich niedopowiedzeń, no ale zacznijmy od tej składki rentowej.
O składce rentowej. Czy to był błąd, że składka rentowa została przywrócona w części?
Błąd została obniżona, to na pewno.
Oczywiście. A czy błąd, że została przywrócona i nie sprawia to właśnie...
Nie. Nie, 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 absolutnie nie.
Nie?
No, pan Wojciechowski również jest z foru chyba, tak? Z tej fundacji pana Balcerowicza.
Był chyba z forum, nie wiem.
Tak, tak.
A, no to pan już ma haka, bo tu jakiś, proszę pana, pański komentarz ma zabarwienie emocjonalne.
<laughs> Ja nie mam haka, tylko pokazuje kierunek myślenia, no bo to jest ten kierunek myślenia, gospodarka podażowa, wzmocnić podaż, będzie wszystko fajnie. Bo to chodzi o to w sumie, czyli żeby było lepiej dla przedsiębiorców, dla firm, oni będą więcej wytwarzali, będzie znakomicie, a ponieważ my nie będziemy mieli, nie będzie, o to chodzi, ponieważ my nie będziemy, jak to nie będzie kupował?
Ale kto będzie kupował?
No przecież płacz jest teraz, że KNF ograniczył dostęp do kredytów, w związku z tym ludzie zadłużają się w parabankach, więc za chwilę wpiszemy, to już jest żart, żeby była jasna sprawa, do konstytucji wpiszemy, że obywatel ma niezbywalne prawo zaciągania kredytu, no i będziemy żyć na kredyt, no przecież to o to chodzi, no bo jeżeli wspieramy gospodarkę podażową, a nie dbamy o popyt, no to jest prosta sprawa, nie?